Szanowni, umiemy już wyznaczać zakres i dokładność urządzeń pomiarowych. No i nawet zaczęliśmy już co nieco mierzyć, nawet takich urządzeń pomiarowych egzotycznych jak suwmiarka. No i teraz pora na to, żeby zrozumieć, jak należy interpretować wyniki tych pomiarów. No bo kłopot jest taki, jak w tym zadaniu. Tak? To był zresztą fragment, jedno z pytań na wejściówkę było oparte o właśnie to zadanie. No więc mamy trzy pomiary trzech młodych ludzi, troje młodych ludzi w dobrej wierze mierzyło to samo. Za pomocą stoperów elektronicznych z dokładnością do 1/100 sekundy mierzyło czas kolegi, który biegł na dystansie 60 metrów. No tylko że kłopot polega na tym, że wszyscy stali tam przy linii mety, ale każdy zmierzył inną wartość. I teraz jest pytanie, jaki komunikat powinni wysłać światu, co powinni ogłosić światu, ile czasu ten młody człowiek biegł na te 60 metrów. No i okazuje się, że no, po pierwsze nie można powiedzieć dokładnie. Pomimo że te stopery były bardzo dokładne, no to coś miało wpływ na wyniki pomiarów, zapewne czas reakcji tych sędziów. W związku z tym pomiary są rozrzucone. No i jeżeli sobie to zapiszemy na osi liczbowej w postaci tam zielonych kropek, no to te kropki będą przy 9,26 sekundy, przy 9,32 sekundy i przy 10,41 sekundy. No i trzeba to jakoś zapisać, jakoś to trzeba przedstawić. No ale co trzeba przedstawić? Przedstawić trzeba prawdę. Prawda jest taka, że na podstawie tych pomiarów to, co możemy stwierdzić, to to, że prawdziwy zapewne wynik tego młodego człowieka leży gdzieś w takiej szufladce, w takim zakresie, na takim odcinku, w takim przedziale od 9,26 sekundy do 9,41 sekundy. No i jak to zakomunikować? No i to tak naprawdę, <clears throat> szczególnie jeśli urządzenia pomiarowe są, <coughs> można powiedzieć, bardzo dokładne, drogie w laboratoriach, robi się długie serie pomiarów, to To sztuka stwierdzenia, jak naprawdę wygląda ta szufladka, jak szeroka jest ta szufladka i wokół jakiej wartości się rozciąga. To jest statystyka matematyczna, bardzo poważna, bardzo poważna dziedzina matematyki. No ale my możemy postąpić w sposób uproszczony, no mianowicie spróbujmy jako wynik pomiaru zadeklarować. Tak po prostu się umawiamy. Wynik pomiaru spróbujmy zadeklarować środek odcinka pomiędzy najmniejszą i największą wartością, którego końcami są najmniejsza i największa wartość, czyli ten pomiar T1 i T2. No przypominam, że jeżeli mamy punkty na osi liczbowej i A i B, no to środek odcinka pomiędzy A i B to jest po prostu jedna druga średnia arytmetyczna z sumy tych punktów, tak? Krańcowych. 1 druga A plus B. Dobrze, no to możemy sobie wyznaczyć, ile wynosi 1 druga A plus B. Ja tutaj ściągnąłem kalkulator. A to jest 9,26, więc dodajemy 9,26. To jest amerykańska zabawka, więc no i co? Przestało działać? Dobrze. Przepraszam Was na chwilę, muszę zatrzymać i będę... Dobrze, mamy już działający kalkulator. 9,26 dodać 9,41, 9,41 setnych równa się podzielić przez 2. No, otrzymaliśmy taki wynik. Formalnie to jest 9,335 tysięcznych sekundy, no ale to nie ma sensu tak tego zostawiać, dlatego że z całą pewnością nie mamy informacji o tym wyniku z dokładnością do tysięcznych części sekundy, jak nawet stopery mierzyły z dokładnością do części setnych. W związku z tym to, co możemy powiedzieć, no, że to ten wynik to będzie 9,34. Zaokrąglimy. Pamiętacie, jak się zaokrągla, prawda? 9,34. No i teraz musimy wpisać w tę informację jeszcze dodatkowo szerokość tej szufladki, no bo tu to 9,34 to jest ta czerwona kropka, tak starałem się to zaznaczyć. Może trzeba ją przesunąć nawet troszeczkę w prawo bardziej. To jest ta czerwona kropka.
Tak? Tak. No a teraz trzeba powiedzieć, na ile w prawo i w lewo rozciąga się ta szufladka. No od 9,26 do 9,34 to jest 8 setnych, a od 9,34 do 9,41 to jest 7 setnych. W związku z tym, żeby na pewno wszystko nam się zmieściło i ten punkt, i ten punkt, to my to zapiszemy w ten sposób, że to jest za pomocą takiego znaczka plus minus 0,08, no i na końcu koniecznie trzeba podać jednostki sekundy. No i to jest komunikat, który wysłaliśmy w świat, czy też sędziowie mogą wysłać w świat prawidłowy komunikat, że czas tego biegu był równy to, co oni sądzą na ten temat, to, co wynika z ich pomiarów, to jakby ich najlepsza wiedza, leżał w tym przedziale 8 setnych sekundy poniżej i powyżej punktu środkowego w 9,34 sekundy. I to jest jedyny rodzaj komunikatu, jaki można wysłać na podstawie pomiarów. To znaczy powiedzieć, gdzie, w jakim obszarze, w jakim przedziale znajduje się ta wartość, którą znajduje się ten wynik, którego wartość chcemy ustalić. Zwróćcie uwagę, że każdy pomiar jest oznaczony błędem, w związku z tym, owszem, wykonując coraz bardziej dokładne pomiary, możemy zbliżyć się do tej autentycznej wartości. Gdyby tu nie był stoper, to byłaby fotokomórka, prawda? I być może nawet fotokomórka albo dwie fotokomórki, być może nawet z jakąś bardzo wysoką dokładnością podałyby czas tego biegu, ale nadal byłaby to dokładność z kolei odczytu tej fotokomórki, a więc nadal byłaby pewna niepewność. No i podobnie jest z tym zadaniem. To też jest zadanie z wejściówki. To są nasze pomiary. Trochę może złośliwie, dlatego że wiemy, że to zdarzenie trwało 10 sekund, bo to był pomiar, odmierzenie 10 sekund na stoperze online elektronicznym, tak? No ale powiedzmy, że nie wiemy, ile to zdarzenie trwało. No i teraz tu odpowiedź była taka, no na pewno 10 sekund jest tutaj, były punkty pomiarowe poniżej i powyżej. Na pewno mogło trwać krócej lub dłużej. Gdzieś w tej szufladce od najmniejszej wartości to jest 9,30 do największej to pamiętam 10,33. I tu gdzieś jest ta szufladka. No, którą możemy zaznaczyć. No i jedyne, co możemy powiedzieć, to to, że prawidłowy wynik naszym zdaniem na podstawie naszych wyników pomiarów leży gdzieś wewnątrz tej szufladki. No i stosując naszą metodę, no, możemy powiedzieć, że tak, no, tu jest 10,33, tu jest 9,30, czyli dodajemy. Ja to może przesunę. Znowu się wyłączył. Przepraszam, na chwilę zrobię przerwę w nagraniu. Dobrze, mam nadzieję, że teraz będzie działać dobrze. Ile to tam było? 9, tak, działa. I 30 dodać 10 i 33 setne, to jest razem tyle. Coś musiałem się pomylić. Jeszcze raz 9 i 30 dodać, a nie razy, 10 i 33 setne, to jest razem tyle. Tu jest jakaś cyfra, która wyskakuje na końcu, nie zwracajmy na nią uwagi. Podzielmy to przez 2. No i <clears throat> znowu nie ma sensu spisywać tego całego długiego wyrażenia, bo to nie ma sensu nawet spisywać tej wartości w rzędzie tysięcznych. To jest po prostu 9,82, jeżeli chcemy z dokładnością do 9,82 podać wynik. No i teraz błąd. No, <clears throat> od 9,3 do 9,82 to jest ile? 9,30, 9,82 to jest 52 setne, tak? A od 9,82 do 10,3 52 setne to jest 9,82, 10,34, tak? Czyli jak najbardziej wszystko się zgadza. Można to zapisać w ten sposób, że to jest plus minus 52 setne sekundy. No i to jest informacja, jaką podajemy. Z tej informacji można wyznaczyć także, ile wynosił najmniejszy pomiar i ile wynosił największy. No, wystarczy od tej środkowej wartości odjąć 52 setne i dostajemy wartość najmniejszego pomiaru i dodać 52 setne i dostaniemy wartość największego pomiaru. No i pozostaje tylko tym razem zieloną kropkę umieścić tam, gdzie wierzymy, że 9,82 To 4 tutaj trzeba odmierzyć. Tu jest ten punkt, ta wartość. Tak, bo to 2 cm to jest 1/10, czyli <clears throat> 1 setna to są 2 mm, czyli 9,82 jest tutaj. I w ten sposób komunikujemy światu, jaki pomiar wykonaliśmy, <clears throat> co zmierzyliśmy. Tak? Znowu nie wynika z tego, żebyśmy wiedzieli dokładnie i nie wiemy dokładnie, ile czasu trwało to wydarzenie. No i to jest bardzo poważna sprawa. Trzeba podawać wyniki swoich pomiarów zawsze z błędem, tak żeby osoby, które czytają nasze doniesienia, wiedziały tak naprawdę, czego się na podstawie tych pomiarów można spodziewać. Tak? Jakie jest stwierdzenie, które wynika z naszych pomiarów.